Sobotni artykuł opublikowany w Mundo Deportivo przynosi interesujące wieści dotyczące obsady bramki FC Barcelona w wieczornym meczu przeciwko Getafe. Co ciekawe, decyzja Hansiego Flicka pozostaje owiana tajemnicą, nawet jego najbliżsi współpracownicy nie wiedzą, kto stanie między słupkami na Coliseum Alfonso Perez. Sugeruje to, że pozycja Wojciecha Szczęsnego w rywalizacji z Inakim Peną może ulec wzmocnieniu. Autor tekstu, Ferran Martinez, zwraca uwagę na możliwość powrotu do rozwiązania znanego z przeszłości, polegającego na podziale rozgrywek między bramkarzy. Tego typu strategia była stosowana m.in. przez Carlo Ancelottiego w Realu Madryt w sezonie 2013-2014, kiedy Diego Lopez był pierwszym wyborem w La Liga, a Iker Casillas występował w Lidze Mistrzów i Copa del Rey. Podobny scenariusz miał miejsce w FC Barcelona w sezonie 2014-2015. Claudio Bravo był numerem 1 w La Liga, podczas gdy Marc-André ter Stegen grał w Lidze Mistrzów i Pucharze Króla. Według Martineza historia może się powtórzyć. W takim układzie Wojciech Szczęsny miałby być odpowiedzialny za rozgrywki pucharowe, podczas gdy Inaki Pena zająłby miejsce w bramce w meczach ligowych. Taki podział miałby zapewnić obu bramkarzom ciągłość gry, a jednocześnie pozwolić Flickowi na maksymalne wykorzystanie ich umiejętności. Porównania do duetu Ter Stegen, Bravo z sezonu potrójnej korony Luisa Enrique podkreślają potencjalną skuteczność takiego rozwiązania. Dla Szczęsnego byłaby to szansa na regularne występy w prestiżowych rozgrywkach, co mogłoby zwiększyć jego znaczenie w zespole. Jak na razie jednak decyzja Flicka pozostaje tajemnicą, a odpowiedź na pytanie o obsadę bramki w najbliższym meczu poznamy tuż przed rozpoczęciem spotkania. Nastroje w szatni Barcelony są mieszane, a wybór bramkarza na najbliższe mecze wywołuje wiele spekulacji. Według doniesień z Mundo Deportivo, nawet najbliżsi współpracownicy Hansiego Flicka nie mają pewności, kto stanie między słupkami w sobotnim meczu z Getafe. Niemiec wydaje się być w pełni świadomy znaczenia tej decyzji, szczególnie że rywalizacja między Inakim Peną a Wojciechem Szczęsnym wciąż jest otwarta. Szczęsny, choć ma za sobą dobre występy w Pucharze Króla, wciąż musi zmierzyć się z cieniem czerwonej kartki z Superpucharu Hiszpanii. Sobotni mecz na Coliseum Alfonso Perez zapowiada się jako wyzwanie dla Barcelony, która zawsze mierzyła się z twardą grą Getafe na własnym stadionie. W przeszłości podopieczni José Bordalasa słynęli z ostrej gry, a starcia te często przechodziły do historii jako intensywne i pełne kontrowersji. Decyzja o tym, kto stanie w bramce przeciwko Getafe, może być preludium do większych zmian w hierarchii bramkarzy w zespole.
Jeśli Iñaki Peña otrzyma szansę w lidze, polscy kibice będą mocno wypatrywać wyjściowej jedenastki na mecz z Benficą w Lidze Mistrzów. Wydaje się, że Flick może powtórzyć podział znany z czasów Luisa Enrique, kiedy to Claudio Bravo bronił w La Liga, a Marc-André ter Stegen dostawał szansę w pucharach. Jednak Mundo Deportivo zauważa, że nic nie jest jeszcze przesądzone, a wszystkie opcje pozostają na stole. Wicemistrzowie Hiszpanii wciąż szukają stabilności po burzliwych wydarzeniach w styczniu, a sobotni mecz może okazać się kluczowy w kontekście budowy formy na resztę sezonu. Skład wyjściowy Flicka na mecz z Getafe według prognoz może wyglądać następująco: Iñaki Peña, Wojciech Szczęsny, Alejandro Balde, Pau Cubarsí, Ronald Araujo, Jules Koundé, Marc Casado, Pedri, Gavi, Raphinha, Robert Lewandowski, Lamine Yamal. Decyzja Flicka może mieć daleko idące konsekwencje zarówno dla Szczęsnego, jak i całej drużyny, która wciąż walczy o powrót na szczyt tabeli La Liga oraz sukcesy w Lidze Mistrzów.